Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Igor dziewięćset czterdzieści cztery i witam Was w naszym pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Minecraft na multiplayer. To jest nasz pierwszy odcinek. Yy, oczywiście to będzie prolog, tak jak zawsze, ale następny odcinek już będzie dłuższy, nie martwcie się. No i tak, yy, najpierw może coś o serwerze opowiem. To jest serwer R P G. Są różne questy i ja tu już gram z kolegą. Są różne zadania do wykonywania, dostaje się za nie pieniądze. I jak chcemy na przykład wyjść za mur, to musimy mieć przynajmniej dwa pięćdziesiąt, żeby wrócić. Oczywiście I P do s-, tego serwera podam w opisie, więc jeśli będziecie chcieli z nami pograć, to sobie tu możecie wejść i może będziecie załapać się na nagranie, jak, jak napiszę na czacie, że akurat nagrywam, no to może się jakoś załapiecie. Ale dokładnie mm, jeszcze z tym wszystko zobaczymy. No i tak. Z serwera wam nie będę pokazywał, bo mnie akurat... Ja jestem w mieście, mnie przyjęli do jakiegoś miasta. Mm. No i tak, jestem w takim mieście, jest duże, więc też nie będę tego pokazywał. Na początku będziecie musieli, znaczy doda was taki jeden gościu, powinien was dodać do tego miasta i będziecie, może się załapiecie ze mną na, na nagranie, tak jak już mówiłem. I to będzie gameplay, jak się pomyliłem na początku, bo zawsze się mylę na początku, to jest gameplay, sorry bardzo. No, jak mówiłem, miasta nie będę pokazywał, bo jest za wielkie. No, E Q jeszcze nie mam takiego zbyt dobrego. Yy, ludzi jest na nim mało, ale jest fajny serwer R P G. I P będzie w opisie. No i to jest, yy, na razie jestem sam, bo kolega poszedł na różaniec, a jednego kolegi chyba nie ma na Skype. Mm, okej. Yy, no co tu by jeszcze pomówić o tym? No, nie mam za dużo do powiedzenia o tym serwerze, bo dopiero na niego weszłem, kolega mi go polecił. No, więc to jest, będzie taki prolog. O Jezu, ile jest nie zasiadów. Aha, i od razu mówię, że jak się nie będzie siać, yy, odsadzać farmy zboża, to można dostać bana, bo wtedy robi się innym graczom na złość, że tak powiem. No. Okej, no to był taki prolog i zapraszam do wchodzenia na ten serwer. Będę jeszcze wymyślał odcinki, o czym one będą, może o czymś będę, o czymś będę gadał. No dobra. To na razie trzymajcie się i cześć.